Chciałbym, wykonujesz codziennie te kilka powtórzeń przysiadu niemowlaka, to, czyli to przysiad niemowlaka jest, jest to ta pozycja, gdzie wstajesz i rozciągasz z tyłu ud. Ona się nazywa przysiadem niemowlaka, tak ją nazwałem, ale to nazwa jest bez znaczenia. Chciałbym Ci pokazać też, jak możesz się tym pobawić i możesz troszeczkę sobie po-, pomodyfikować, aby zwiększyć akcent na swoje łydki oraz stopy. Będąc tutaj w pozycji w przysiadzie, przysiadzie niemowlaka, zależy gdzie jesteś, na jakiej pozycji, możesz powoli przechodzić do przodu. Pokażę Ci to bardziej tutaj, z tej strony. Powoli przechodzić do, do przodu. I powoli również nogami. Możesz nimi poruszać tymi stopami, tak jak tutaj. O, w ten sposób. Dzięki temu bardziej w delikatny i łagodny sposób rozciągniesz sobie swoje łydki oraz stopy, a także z tyłu, z tyłu mięśni. Następnie wracasz z powrotem do przysiadu. Wstajesz. Ponownie możesz się przejść. Gdzie, gdzie i jak dasz, jak dasz radę. Tam, gdzie jest twój limit, tam jest twój limit. Nie przekraczaj go, nic na siłę, nie szarżuj, bo nie ma po prostu tutaj najmniejszego sensu. Tam, gdzie jesteś w stanie, tam sobie idź. Możesz równie dobrze na przykład zejść w tej pozycji do kołyski. I z kołyski możesz z powrotem przejść do góry. W dół i do góry. Przy okazji poczujesz mięśnie tutaj e, czworo, czworogłowe ud. I w dół. Idziesz do kołyski, wracasz. To, to w ramach tego, tego twojego cało, całodniowego treningu, gdzie tam po prostu wykonujesz te kilka powtórzeń, właśnie możesz sobie tak pomodyfikować, żeby pobawić się bardziej nie tylko mięśniami z tyłu ud, ale również wszystkimi mięśniami aż, aż, do, aż do stopy.